Hej kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj sobie pooglądamy gazetkę, jaką otrzymałam jakiś czas temu do jednego z zamówień. Oczywiście, jak widzicie, Drops, więc to jest ten producent włóczek, z których używam najczęściej. Korzystam też z ich wzorów, jakie znajdują się na stronie internetowej. Wspominałam w jednym z moich ostatnich filmików, że te wzory są dostępne za darmo. Są to darmowe wzory, z których każdy może skorzystać. I przeglądając tą gazetkę, zauważyłam, że to są właśnie te wzory, które się znajdują na stronie internetowej i bez problemu można je obejrzeć tutaj. Tutaj są pokazane, jakie włóczki są dedykowane. Natomiast na stronie internetowej są rozpisane te wzory w takiej skróconej wersji, dedykowane włóczki, narzędzia, czyli druty i tak dalej, więc jest to super ułatwienie dla kogoś, kto chce się zainspirować odrobinę albo nawet zrobić identycznie jeden do jednego jakiś projekt od Dropsa. Zapraszam. I tutaj mamy pierwsze zdjęcie okładkowe. Jest to dziewczyna w takim sweterku bądź bluzeczce z rękawem 3/4. Na środku widzę, że jest gładkie, a tutaj pięknie zdobione rękawki. Zwyczajny, niezbyt wycięty dekolt i tak to się prezentuje, więc już na okładce wita nas fajna stylizacja. Natomiast no ja może wspomnę, że to nie jest jakaś super nowa gazetka, już jakiś czas temu dostałam, ale z zamówieniem, nie pamiętam już skąd. Ja robiłam to zamówienie, na pewno jakieś większe, dużo włóczek Dropsa kupowałam i po prostu ktoś mi dorzucił taką gazetkę. No i tutaj mamy różne sweterki. Oczywiście jak się przyjrzycie, to są tutaj takie motywy, które bardzo często występują na przeróżnych projektach różnych dziewiarek. No i fajnie, no bo trzeba się inspirować oczywiście fajnymi rzeczami. I tutaj przy każdym zdjęciu jest włóczka dedykowana, czyli Drop Muskat, Merino Extra Fine. I tutaj taki sweterek, który też mi przypomina sweterek u kogoś. I to jest Drops Brushed Alpaca Silk, czyli to jest taki sweterek chmurka, cieniutki, leciutki, a do tego bardzo ciepły, ponieważ wiem, bo tej włóczki używam i właśnie takie sweterki z niej wychodzą. No tutaj mamy coś grubszego, jakiś taki fajny sweterek, kardiganik zapinany na guziki.
W ten sposób jest robiony brushed alpaka silk włóczki i kid silk. Bardzo fajny sweterek. Także, a tutaj zresztą jeszcze jest napis, że all patterns are available for free at i właśnie tutaj Grand Studio, katalog i można sobie, na każdej stronie jest to napisane, można sobie po prostu się inspirować, korzystać z tych wzorów, dlatego że Drops udostępnia te wzory darmowo. No i tutaj mamy bluzeczki. Tu są bluzeczki już takie bardziej na lato, więc jak najbardziej aktualne. Też pięknie zdobiony rękawek. Tutaj jest jakiś sweterek. O tego typu sweterki bardzo mi się podobają, tylko bardziej w takie norweskie, skandynawskie wzory. Taki gruby, zimowy chcę sobie zrobić. Natomiast no, łączenie włóczek to jest rzecz, którą muszę dopracować, której muszę się jeszcze nauczyć i na spokojnie, ale będę szukała jakiegoś wzoru. A u Dropsa też są, bo widziałam. Także coś takiego, tylko bardziej kolorowego, z kolorami żółtymi, szarymi, może czarnym. Na pewno coś takiego sobie kiedyś zrobię. I tutaj bluzeczka. Widzimy, że ona jest tutaj troszeczkę taka szersza, więc taka fajna, luźniejsza na lato. I to jest numer 3 i ta bluzeczka jest z włóczki Drops Melody. A ta Melody to jest taka fajna, grubsza włóczka, ale jak widać lekka i przyjemna. Tutaj mamy, nie wiem, bluzeczkę, sweterek z rękawem 3/4. No ewidentnie na lato, skoro pani siedzi na plaży i w sandałach. Tutaj jest chusta. Ja właśnie przeglądałam między innymi tą gazetkę w poszukiwaniu inspiracji na szalik chusta, ale już znalazłam, także za moment pokażę. Tutaj znowu mamy sweterek, tutaj mamy rozpinany, tutaj kamizelkę, kolejny sweterek, są to rzeczy Drops Melody i Drops Air. Tutaj też sweterek z takim dużym, nie wiem, nie jest to warkocz, jakąś ozdobą, ale tutaj widzę, że jakieś dziurki wyszły, więc zresztą to mi wygląda na robione na szydełku. Nie wiem, czy dobrze widzę, czy nie, ale prawdopodobnie tak. Zresztą wśród tych darmowych wzorów na stronie Grand Studio oczywiście jest masa wzorów na drutach, ale też znajdziecie wzory na szydełko i jak widać, to jest właśnie ta inspiracja. No właśnie coś takiego, taki sweterek chciałabym sobie zrobić na zimę, cieplutki, grubiutki, ładnie zdobiony tutaj przy ramionach, poniżej linii dekoltu. Także będę się przymierzała, ale to najszybciej w kolejnym sezonie zimowym, dlatego że teraz idzie lato i teraz będziemy się skupiać na innych projektach. Tutaj jest też fajna chusta, ale taka duża. Natomiast ja wybrałam dla siebie taką małą, tylko wokół szyi.
Za chwilkę pokażę. Sukieneczka, sweterki. O, ten sweterek bardzo ładny. Bardzo bogaty przód, ładnie zdobiony. To jest włóczka Drops R. To jest ta włóczka chyba taka napompowana wewnątrz, taka jak chmurka, jednocześnie jest gruba, więc to jest tego typu włóczka. Tutaj też sweterki mamy, taki, taki. Ten jest piękny, naprawdę piękny, ma takie kłosy wokół dekoltu. Bardzo mi się podoba i myślę, że też się na taki zaczaję. Oczywiście Drops R. Śliczny, jesienny, piękny kolor, taki musztardowy, kolor jesiennych opadających liści. No, przepiękny sweterek. Również piękna wyszłaby z tego bluzeczka. Tak samo zdobiona wokół linii dekoltu, z krótkim rękawkiem bądź rękawkiem 3/4. Przepiękny, bardzo mi się podoba. No i tutaj mamy sukienkę, torbę bez rękawnik lub też kamizelkę, jak wolicie. Bluzeczki, szal, tu ogromny szal, bardzo ładny. I to jest chyba też robota szydełkowa. Bluzeczka, tutaj też bluzeczki na... Ja mam podobną, bardzo podobną bluzeczkę białą, którą pokazywałam. Podlinkuję Wam tutaj u góry. Pokazywałam jakiś czas temu z takim wzorem jakby ściągaczowym, więc piękna bluzeczka, z tyle, że ta jest na grubych ramionczkach. No ładniejsza, fajniejsza, bardzo, bardzo ładna, na lato super. Tak, tutaj no taki top też widziałam. Wśród naszych polskich dziewiarek takie topy wykonują na lato. A tu zwykły taki topik z ozdobnym dekoltem i z takimi skręcanymi ramionczkami. Muszę przyznać, że naprawdę wiele fantastycznych inspiracji Drops udostępnia bezpłatnie, także dziewczyny tylko korzystać, to są piękne rzeczy. Naprawdę super i występują też w wielu egzemplarzach, w wielu różnych konfiguracjach, także zachęcam Was serdecznie do próbowania. A tutaj co mamy? Tutaj mamy też taką chustę, szal, kocyk nawet może to być. I to jest jak robione, to zrobione na drutach. Piękny, lekko ażurowy, przepiękna robota. I tutaj jeszcze mamy pokazane wszystkie włóczki. Podejrzewam, że to są te, które były wspomniane we wcześniejszych wzorach w tym katalogu. Także no większość tych włóczek oczywiście znamy. Myślę, że Wy też znacie. Nord, tutaj mamy, co tutaj jest? Baby Merino, to jest fantastyczna wełna, lekko skręcana i taka milusia w dotyku. Naprawdę fantastyczna na sweterki, na bluzeczki, na takie rzeczy bezpośrednio na gołe ciało. Kid Silk, wiadomo, znamy. Koton, także tutaj bawełniane rzeczy. Tutaj włóczka Sky, Puna, Muskat, bawełna macerowana. I tutaj widzimy grubsze zimowe rzeczy. Polaris, Nepal, R. Tutaj są wełny Alaska. Także bardzo fajny katalog, super do zainspirowania się. A tutaj jest jeszcze piękny sweterek. Przepiękny, na dużych drutach widzę, że jest zrobiony. I z czego on jest? On jest z Dropsa R i Brushed Alpaca Silk. Jest przepiękny, naprawdę taki widać, że jest mięsisty, a jednocześnie sprawia wrażenie takiej lekkości, więc cudowny, piękny, piękny, naprawdę dziewczyny, idźcie, inspirujcie się, szukajcie swoich wzorów, bo warto.